Szósty dzień keto za mną, póki co minus 3,5 na wadze. Bierzemy blaszkę do pieczenia, wykładamy papierem do pieczenia oraz wysypujemy goudę. Przy użyciu ostrego noża tniemy w bardzo cienkie paski cukinię, starając się utrzymać mniej więcej tą samą grubość każdego plastra. Wykładamy cukinię na ser, posypujemy czosnkiem, pieprzem oraz chili i do góry dodajemy jeszcze odrobinę goudy. Mięso z nogi kurczaka tniemy w bardzo cienkie paski. Tutaj znowu przydaje się ostry nóż. Doprawiamy ulubionymi przyprawami, a następnie obsmażamy na maśle klarowanym krótko i na dużym ogniu, by mięso zachowało soczystość. Ser z cukinią zapiekamy przez 25 minut w 200 stopniach. Wyciągamy, kroimy na pół, a następnie wykładamy awokado. Tak w ogóle awokado stało się moim hitem na keto. Dokładamy rukoli, mój pierwszy pomidor, odkąd jestem na keto. No i mięsko, które upiekliśmy, usmażyliśmy na patelni. Na górę jeszcze trochę szpinaku, zamykamy, przekrawamy i mamy rewelacyjną, zupełnie bezwęglową kanapkę keto. Wygląda świetnie, smakuje jeszcze lepiej. Oczywiście nie róbcie, nie lajkujcie, nie zapisujcie.